Na kajaku, który jest moją główną konkurencją, poszło mi źle. <laughs> Nie był to mój dobry przejazd, popełniłam wiele błędów, ale na szczęście są tylko to kwalifikacje i mam nadzieję, że jutro będzie zdecydowanie lepiej. Na Kanadyjce, która jest moją poboczną konkurencją, na której nie trenuję na co dzień, wydaje mi się, że zrobiłam bardzo dobrze, że popłynęłam na miarę swoich możliwości. Nie jest to oczywiście jakaś czołówka, jednak jak na to, że trenuję może parę razy w roku na Kanadyjce, to myślę, że mi poszło bardzo przyzwoicie. I również w zespole na Kanadyjce z Klaudią Zwolińską oraz Kasią Liber udało nam się wywalczyć pierwsze miejsce, co nas bardzo satysfakcjonuje i daje satysfakcję, nie satysfakcję, i daje motywację do dalszych działań. O, Klaudia to jest oczywiście całkowicie inny poziom. Jest bardzo dobrą, znakomitą olimpijką, która świetnie czyta wodę i po prostu jest zdecydowanie od nas lepsza. To <laughs> nie ma co nawet mówić, ale się bardzo dobrze z nią płynęło. Zawsze jest fajnie płynąć z taką dużo mocniejszą koleżanką, gdyż pokazuje nam trasę, jak popłynąć, jakie ruchy robić i to jest zawsze doskonałe przeżycie. Zdecydowanie poprawić przejazd, pokazać swoje umiejętności i mam nadzieję, że będzie dobrze. Jestem wciąż juniorką i więc moje cele na jutro to jest pokazać 100% swoich umiejętności, a na zdobywanie medali albo pierwszych miejsc przyjdzie później pora. Na razie chciałabym przepłynąć jak najlepiej potrafię i pokazać się z jak najlepszej strony.